Siema, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Niepopularny, a to jest Assassin's Creed Valhalla i myślę, że teraz bym sobie zrobił taki szybki run po punktach kontrolnych, obserwacyjnych. No, w każdym razie wiecie, o co chodzi. Spróbowalibyśmy sobie obskoczyć, nie wiem, jak najwięcej po prostu w krótkim czasie. Biegam po tej lokacji na wyższy poziom, także może się tutaj też coś ciekawego podziać. Jeśli byśmy znajdowali jakieś skrzynie czy coś takiego, to też bym sobie... Mm, właśnie, też bym sprawdzał, a nie sprawdzał. Chciałem zrobić szybki run, więc może wypadałoby tego nie sprawdzać. E, tylko skoro ma być szybko, to się skupić na jednej konkretnej rzeczy, nie? To też by był dobry patent. Rzadko mi się coś takiego udaje, bo zazwyczaj mnie wszystko rozprasza. Aczkolwiek myślę, że to mogłaby być bardzo dobra opcja. Tutaj jest coś. Jakiś artefakt, coś takiego. czterdzieści cztery metry stąd. Jakieś bóstwo. Dobra, najpierw wskakujemy tu, tak jak mówiłem. Skupmy się troszkę na planach, żeby nie latać i byle gdzie, bez żadnego celu i ogarniania, o co chodzi. Synchronizujemy. Ładne są te tereny. W sumie ciekawe, czy nagrywa się desynchronizacja obrazu. Jak mam pasek po środku monitora, czy przechwytywanie z Elgato też nagrywa ten błąd, czy nie? Ciekawe. Tak, sugerowana moc sto sześćdziesiąt. Zdaję sobie z tego sprawę, zlewam to. Biegam sobie tutaj tak, tak po prostu. O! Czyli to jest poniżej? Tak, to jest grubo niżej.
Cast about this land, my friend.
Hmm. Tutaj wątpię, żeby było jakieś wejście, chyba że jest pod wodą. Może byśmy spróbowali złowić jakąś rybkę? O, za bardzo wylazłem. Co, zwieją te rybki? Tak całkowicie mi zwieją?
Nie, bo to są pewnie za małe rybki, żeby je złowić i ogarnięcie tych rybek wymagałoby ode mnie posiadania tam e, rybaka chyba? Tak, jak mam rybaka w wiosce, to wtedy mogę e, łowić rybki. Dostaję tam linkę i coś tam. I chyba warto będzie to później ogarnąć. Mm, ale tak jak mówię, to jest taka rzecz poboczna na później. E, skoro jesteśmy teraz przy punkcie kontrolnym, to nie mam potrzeby próbowania tutaj ogarnięcia tego miejsca dokładnie i tak dalej, bo w każdej chwili mogę sobie tutaj wrócić. Tutaj jest najazd, ale najazd na sugerowanej mocy dwadzieścia. O! To jest yy, ciekawe. To jest ciekawe. Miały być punkty kontrolne, będzie najazd. Dobra, był jeden punkt kontrolny, więc jako tako częściowo konik dostanie się do brzegu, ja się dostanę za konikiem, wsiądę na konika i pojedziemy szczęśliwie dalej, prawda? Kary koniu? Bo jak nie, to cię sprzedam. Na kabanosy. I patrzcie, o ile szybciej nagle zaczął biec, co nie? Przypadek? Konik, nie kpi sobie. Skacz. No i co? Nie, bo on w drugą stronę. Bo konik w drugą stronę płynie. Jezioro Wynmere. Tutaj... Grzybki. Grzybki. No i pierwsze co, to przepaść, nie? Znaczy skarpa. Od razu jak... Ale oni nie mają przy sobie żadnych bogactw, nie? Takie po prostu knypki. Bo gdyby coś przy sobie mieli, to jeszcze może bym próbował się ich jakoś tam pozbyć. Załatwić czy coś. Co je przestraszyło? O właśnie, bo one przed czymś uciekały. Ale tutaj dziku jest yy, niebezpiecznym zwierzątkiem, gdyż yy, to jest dzik na sto sześćdziesiąt, na sto sześćdziesiąt mocy. Co oznacza, że to jest bardzo silny dzik.
Dobra, udało się nam zabić. O, nope, nope, nope. Udało nam się zabić jednego, ale drugi może zabić nas. Czego bardzo chętnie bym uniknął. Jak się przestraszyłem, że to dzik. I zamiast kliknąć Alt, kliknąłem spację. Taki mój już geniusz. Taki Janusz. No cóż, yy, oczywiście tak, odkąd mam konika, to trzy sekundy później wskakuję do wody. Dziwny zbieg okoliczności. <laughs> Za każdym razem, jak już mam konia i na nim siedzę, to wskakuję do wody. Ściąga mnie ta woda, czy nie? Bo mam takie trochę wrażenie, jakbym nie ściągała, ale jednocześnie mam wrażenie, że płynę na wprost. Dobra, i w tym miejscu już jest dużo niższy poziom przeciwników. Tutaj już się można bawić, tutaj już się nic strasznego nie dzieje. E, możemy sobie zrobić najazd. I jak sobie zrobimy najazd, to będziemy mieli surowce, żeby rozbudować tam haszaszynów u nas w bazie. A druga rzecz, poza... Jakie bycie tutaj delikatnym? Żadnego bycia delikatnym. Żadnego, ani trochę. Zero delikatności. Eivor, o czym ty w ogóle wspominasz? Wybijamy ich wszystkich. Co do jednego. I jego własnym mieczem, nie? Tylko strzał nie mam. To jest taki tyci tyci problem. To... Rozpocznij najazd. Właśnie zbagowałem dźwięk, że nie było słychać rogu.
Let's hit the bastards!
Tych zwykłych przeciwników, jeśli uda mi się e, uniknąć ich ciosu, obronić się przed ich ciosem w sumie, to zabijam na strzała. To chyba kontra ich nawet zabija. A, to jest przeciwnik. Dobra. Co my tu mamy? Bo tu widzę, że mamy dużo bogactw. To w porównaniu do poprzedniej lokacji, to w tej jednej lokacji znajduje się więcej niż chyba w dwóch tam. Hmm, tutaj trzydzieści metrów stąd. O, nawet nie musiałem wyważać.
No dawaj. A, nie mam strzału. No to, to genialne z mojej strony. No dobra, uderz. I z góry. Piękne wykończenie przeciwnika. Zgromadzone bogactwo. Czyli typek coś już miał. Ło, jakie to jest bogate miejsce. Ja pierdzielę. W sensie ta, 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 to landę całe coś tam. Widzieliście, ile tych malutkich kreseczek tam było na dole? I znowu. Przecież tutaj jest chyba ze sto miejsc. Z, no dobra, przesadzimy. Może z trzydzieści rzeczy tych, tych bogactw do znalezienia. No mogłeś skończyć dużo gorzej, więc się ciesz. Myślałem, że będę grał w sumie... Cały czas byłem nastawiony, że będę w tą grę grał na dwa topory. A przyszło co do czego i trafiłem na tą włócznię. Może jak znajdę drugi topór wilka, to, to by było spoko się przerzucić na dwa topory. Ale aktualnie tymi dwoma włóczniami naprawdę się mi... Znaczy tą włócznią się mi świetnie gra. I... O. Strzały na wieży może będą. Są. Dobra. Musimy ogarnąć to. Widzicie? Już wiem, jak to działa. Wcześniej nie wiedziałem, że można takie rzeczy rozwalać. Teraz już wiem. O, od razu nam kogoś tutaj przeniosło. Fajnie, nie musiałem pół godziny czekać na żadnego z moich ludzi. Chociaż Doug jest osobą o ograniczonym zaufaniu z mojej strony. Materiałów budowlanych dwieście, surowce dwadzieścia. Materiałów budowlanych mam chyba dużo więcej niż surowców. W sensie ilościowo co do budow- wymagań budowlanych. O, tu nawet nie chodzi o samo porównanie ilości, co do... O nie, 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 nie. O nie, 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 nie. Idź, panie, w ciul gdzie indziej.
Kurczak <laughs> jeszcze uniknął. To rozumiecie, że kurczak uniknął miecza, którym do niego cisnąłem? What the heck? Który z was cymbały wystrzelił miejsce, w którym ja byłem? Ja tam się znajdowałem. Ja stałem przy tej wieży. A oni ją rozwalili. Tak nie działa, panowie. Mamy współpracować. Chyba że to był Duck. Osoba, o, do której mam, tak jak mówiłem, ograniczone zaufanie. Dobra. Aha, spoko. No myślałem, że do czegoś skoczę, że, że to jest przygotowane pod coś i tak dalej. Widzę, że nie do końca. Ziomek, bo ja bym cię chciał wykończyć, ale nie dlatego, że jestem niemiły czy coś, tylko liczyłem, że będziesz miał strzały. Bo ich jednak potrzebuję. Tam się nie stresuj. Wow! Typek z młotem mnie powalił. A raczej zrobiłem przez niego backflipa. Twoja tarcza poszła się kichać. Oko. Tu są jeszcze jakieś strzały? Czy to jest sposób ukrycia się? Nie, zapasy. To też mi się przyda. Bo jednak podczas tych walk tam troszkę tego wszystkiego zużyłem. Także zapasy też mi się przydadzą. Szkoda, że nie ma możliwości wytwarzania strzał tak jak było w poprzednim Asasynie. Zbierało się troszkę drewna, trochę tego i można było sobie powytwarzać strzały. Troszkę mi tego brakuje. Mm. Dobra, jesteśmy na rzece. Tu byśmy mogli odwalić... O nie! Tu byśmy nie mogli nic odwalić. Tam nic nie możemy zrobić. Tu możemy natomiast się udać i to rzeczką. Ale najechaliśmy właśnie to miejsce. Czemu mamy je znowu najeżdżać? Nie bądźmy aż tacy... Mm, jak to się mówi? Aż tacy...
No, pazerni. Właśnie tego słowa mi zabrakło. Pazerni. Dobra, ale y, myślę, że y, kolejne punkty kontrolne, może jakieś najazdy czy coś takiego, to sobie ogarniemy już w następnym odcinku. Czekaj, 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 czekaj. Czy my się właśnie tutaj... Nie, to jest ten z wyższym poziomem mocy. To tam się nie bawimy. Dobra. To będzie już w następnym odcinku. Tymczasem dzięki wielkie za uwagę. Mam nadzieję, że się wam podobało. Jeśli chcecie więcej takich odcinków, to napiszcie z takich najazdów, z takich rzeczy, bo jak nie, no to zacznę to przechodzić całkowicie poza nagraniami, tylko i wyłącznie na streamach, gdyż wtedy seria by była naprawdę bardzo długa. Nie przeszkadza mi w ogóle opcja nagrywania tego, więc mogę to robić, jeśli by przyszło co do czego, ale nie wydaje mi się, żeby, żeby to było coś faktycznie potrzebnego. Dziwi mnie możliwość najazdu tego miejsca. To jest... Tam nic nie wyświetlało, żeby tam cokolwiek było. pięćset metrów w tamtą stronę. Się żadnych bogactw ani nic. Fajnie wygląda ta jedna babeczka w tym stroju Walkirii. Ale to chyba ktoś musiał mieć, yy, wydać jeszcze tam sporo hajsu. Dobra, także tak jak mówiłem, bajo, dzięki wielkie za uwagę. Do następnego, do usłyszenia, zobaczenia yy, i... i zobaczymy. Na razie. Cześć!